tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Jak dzisiejszy dzień będzie wyglądał? Proszę nakreślić nam skrót najważniejszych według Pani kluczowych ustaw i głosowań dnia dzisiejszego.
Dzisiaj jest dzień, w którym są głosowania, więc oczywiście to będzie najgorętszy moment dnia. Jeżeli chodzi o ten Sejm, no to główne emocje budziła oczywiście ustawa wiatrakowa. Tutaj zostało odrzucone 7 projektów, w tym nasz Polski 2050, który składaliśmy i który oparty był o bardzo ciekawą zasadę, czyli o normę hałasu, nie o normy odległości. No ale oczywiście partia rządząca PiS zdecydował się na to, żeby pracować tylko nad swoim projektem. My oczywiście wnosimy poprawki do tego i oczywiście będziemy nad tym pracować, dlatego że energetykę wiatrową trzeba w Polsce w końcu wyprostować, trzeba ją odblokować, dlatego że to jest ogromna stracona szansa, którą przez te 7 lat zaniedbaliśmy jako państwo. Również w Sejmie dzisiaj ustawa Work-Life Balance to jest taka ustawa, która polega na wdrożeniu dyrektywy unijnej dotyczącej urlopów rodzicielskich. Tam będziemy ubiegać się o to, żeby tatusiowie młodzi nie byli dyskryminowani i żeby te 70% uposażenia przewidzianego na urlopie było takie same jak u kobiet, czyli o 10% wyższe, o 10 punktów procentowych wyższe. Natomiast jeżeli chodzi o sukcesy Polski 2050 na tym posiedzeniu, to mamy mały sukces, ponieważ na Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych przyjęto naszą poprawkę do ustawy o cudzoziemcach na temat eliminacji tych najbardziej brutalnych i bezprawnych form pushbacków. Ta poprawka jakby nie eliminuje tego zjawiska w całości, eliminuje tylko i wyłącznie takie nieudokumentowane, możliwość nieudokumentowanego wyrzucenia rodzin, które są czasem z dziećmi za białoruską granicę, bez zaopiekowania się nimi po tej stronie i sprawdzenia nawet, w jakim one są stanie i czy nie potrzebują pomocy. W związku z tym sądy, ponieważ takich pushbacków było bardzo dużo, około 40 tysięcy, jak podała Straż Graniczna, wydają już kolejno jeden za drugim wyroki, w których stwierdzają bezprawność takich działań Straży Granicznej. My chcielibyśmy, żeby państwo polskie działało zgodnie z prawem, bo stoimy po stronie bezpieczeństwa i uważamy, że granica musi być szczelna, ale to bezpieczeństwo nie wyklucza człowieczeństwa i nie może być sytuacji, gdzie ludzi pobitych, rannych wyrzuca się po prostu na drugą stronę granicy, nawet bez jednego dokumentu czy spisania tego faktu.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.